No się wszystkim. Słuchajcie, nadszedł ten moment, w którym malujemy BM. Malujemy przód. Panie Łukasz, co to będziemy robić? No, panie Tomku, to będziemy robić wszystko, po prostu ma zajebiście I BM ma być jak nowa. Tak? Będzie szpach, szpachla? Będzie dużo szpachli. Dobra. Tutaj mamy zderzak więcej. Tutaj materiały, zakupiony lakier, pistolecik, więc. Robota profesjonalna, gazetki do obklejenia. Jedziemy z tematem, zmieniamy kolor temu dżentelmenowi. Have <mulcy> no. a bit of fun till I downfall, my love. If you feel like I do right now. You not to play, you know? problem а ти напрашу не пробуем. Да, то A, o! Kura, nie jest tak źle! To normalne, że takie zabezpieczenie żeby, żeby ci nie odpadło. A to, to mam odpady, że się będzie. No. Wszystko idealnie. Szpaka sobie wysycha. Będzie BMK, kanówka w ogóle bo nie wspomnieliśmy bo już był pierwszy test drive no i co się wydarzyło? nagle coś zaczęło stukać i zaczęło ciągnąć tylko jedno koło no właśnie, no i wychodzi na to, że się urwała pół oś to go to, down rock that run that distance away from 啊。 No i słuchajcie, teraz efekt po 4 godzinach pracy. Wszystko już jest matowione. Podobione są takie zaprawki z podkładu. Cały samochód jest obklejony. Tak na, na szybko. To też nawet jest nawet bo podejmowane elementy są na dwie lampy. Więc jest to tak pokrywane pokrywane i za jedziemy z bazą teraz dopiero bo trzeba i What? <laughs> So hard and got so far. Okay.